Siemacie!
Z tej strony The Nerds Team! Dzisiaj w składzie SwayPOL i Sharki i gramy w Trine 2.
Siema. No. Dobra.
Nie wiem, czy to ma być let's play, ale na razie się kąpiemy. Chodź, chodź.
Patrz, tu jest na górze jakiś ten.
A.
A ja to jest w ogóle drugi level chyba, tak?
Patrz.
Tak. <laughs>
<laughs> Dobra, a to jest... Coś ty włączył, mieliśmy grać od początku.
Nie.
Dobra.
Drugi level. Ty, ale uważaj na to może, co? Bo to chyba na hita, bo coś tam...
A!
Coś takiego, nie.
Osy.
Co z tym trzeba zrobić? Czej! Zobacz na górze, patrz, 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 co ja robię. To się da wywalić, zobacz.
Czekaj, bo ja cisnę goblina. Osa mnie zaatakowała.
Ej, patrz, co się dzieje na górze, tam można coś zrobić z tym.
Gdzie? No to możesz to zrobić tak, czekaj.
Na górze. Dawaj, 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 ciśniesz.
O, widzisz, mogę tak.
Dawaj. O, jest butelka.
Zbieraj.
No, dobra, i teraz to. To samo rób. Wszystko.
Z tym się nie da.
Czekaj, może wejść.
Własna skrzynia. Ale trik. No my to mamy triki.
No.
Patrz jeszcze cię.
Ej, goblin.
A skrzynią go wezmę, pocisnę.
O kurde, na skrzyni wlazł.
Ja go pocisnąłem ze skrzyni. O kurde, ciśnie mnie na dole. A. Dobra, ale jesteśmy epicy.
Dobra, mamy go.
O.
O fuck, to są to kolce. O kurde, osy. Shit!
Shit.
Zaatakują mnie. Ej, zaraz zginiemy, ale to szczegół.
Motherfucker.
Uważaj na osy, to są.
Czekaj, ja je wrzucę tym. W ciebie rzucę.
A gdzie ty sam jeszcze wrzucić niby?
Siau. Padło.
Brawo.
No ale nie zaatakują.
Czekaj, teraz... Tam coś jest jeszcze na górze.
No dobra, to musimy wskoczyć.
Weź mnie tym, teleportuj.
Nie możesz się podciągnąć liną?
O, patrz jak się... Czekaj.
O.
Czekaj, tu chodź tutaj. Tu, o, tu są jeszcze te, zobacz. Lol. O, masz je?
Ej, to jakiś był włącznik, lol.
Dałeś?
Ja to mam jakiś...
Co?
Patrz, o Jezu, kurde!
O, po! <laughs> Haha, pułapka. Fajna pułapka. Nie ma co. Jest coś na nim? Nie ma, dobra, to chodź tam.
To było... A lol, ja nie wiedziałem, że w tej grze są pułapki.
Cik, kącik. O, tu też jest pułapka. Uważaj! <laughs> Ja wiedziałem! <laughs> Widzę, patrzę, pułapka to samo.
Fajnie nie rzucać pułapki, co?
O ty, czekaj.
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Dobra, ale to jak ludzie się...
Ty żyjesz?
No?
Kurde.
Lecę. Patrzcie, jaki fajny trik, żeby ominąć wiele poziomów. Łatwym sposobem. Stawiacie magiem dwie skrzynie, jeśli wykupicie już dany czar. I się podciągacie, tylko to strasznie trudno osiągnąć. Ale dobra, nieważne.
Nie, łatwo. Ty gadasz.
Nie, trudno. No bo...
Ale co trudno, że trudno tego skilla wziąć?
No żeby się podnieść. Nie, żeby się podnieść.
A, podnieść trudno. No, już go zdjąłem.
Dobra, dobra. O kurde.
O, na górze. Kilka ich jest, lol.
Znowu.
Dostał. O kurde!
Na górze jest jeszcze łucznik.
Wiem, widzę. To zajmij się łucznikiem, ja pocisnę ty. Dwoma łucznikami coś mam. Czekaj, da się to rozbujać? Patrz! Co mogę z tym zrobić? Czekaj. Nie, dobra.
No mam go już. Czekaj, chodź tutaj. Tu są jeszcze te. No na górze jest jeszcze buteleczka też. Kurde.
Dobra, mam ją. I jeszcze tutaj.
Dobra, te po lewo, no weź się.
Dobra.
Dobra.
Mamy 45 na 50.
Czekaj, tu jest checkpoint. Dobra, to mamy go.
Czekaj chwilę.
Tam na górze.
Ja może pocisnę stoper, bo...
O, patrz. O kurde, to jest jakaś zagadka.
Jaka zagadka znowu.
No zobacz, z tym ogniem, no. Jezu, jaka zagadka.
Czekaj, czekaj.
No jej! No dobra. No. Na górze jest życie. Poza tym.
Chyba, żeby to trwało tak z pół godziny, nie więcej, nie? O kurde, tutaj bo ten ogień jest, czekaj, ja bym wziął maga. Użyj dźwigni.
Czy ja tu jest buteleczka, ją zauważyłem, mam ją.
Zatkałem ten ogień, a teraz używam dźwigni. O, patrz, pocisnąłem dźwignię. No chodź tu. No bo mi blokujesz. No i teraz próbuj.
Chodź.
Dobra. Udało się.
Ty, ale to zobacz, to jest... A nie, to nie spada? Nie. Czekaj, tam na górze jest, zobacz, ej, czekaj.
Tutaj to magiem pocisnąć. Nie tak, nie tak. Po co tak, patrz. Wystarczyło to podnieść.
Ale czemu? No zobacz, już i tak to spada.
No ja to trzymałem, no weź. Następny po...
Następny poziom. To co, czekaj, ja wbiję może. Jak to się brało?
Nie, tam.
A nie. Tabem?
Nie.
Tabem, dobra. Może w Zoi czy Amadeusz? Czy mogę przyzywać trzy przedmioty Amadeuszem?
Po co?
Dobra, to możemy też...
A co ma ta... Czy jak ona się tam nazywa? Takiego...
Możemy też zbierać na przykład na ogniste strzały. A już mogę ogniste strzały.
A co, jakie są jeszcze opcje?
No nie ma na razie. Wybuchowa strzała jest po ognistych strzałach, możemy jeszcze wziąć.
A u tego...
Albo możemy wziąć dwie strzały zamiast jednej.
A u tego gościa, tego żołnierza, rycerząc się.
Lodowe. Już tarcza jakaś. Nie, Poncjusz to się nie robi tam.
No to dobra, dawaj zbroję.
To co? Ogniste?
No. Trzeba, bo tutaj kombinuję z rurami.
Kuple. Dobra, mam. I teraz tak robię.
No
Teraz lodowa i F to jest ognista, tak?
wkładaj rurę.
O, fajne, dobra. Włóż tą rurę, a ja tam na górę weź mnie jakoś.
Mogę włożyć rury.
Czekaj.
Dobra, czekaj, zrobię pudła. Wstawaj na pudle. Ciśnij. No krzywe pudło.
Chciałbym zobaczyć, ile tylko jest.
No kurde, to co ty...
No co, jak ty... Weź no może wyrównaj jakoś.
Te wymagania jeszcze.
Dobra. Dawaj, dawaj.
No, czekaj, na górze jest taka, tu jest, dobra, taka duża była. Jezu, tego nie wezmę. O, mam, dobra. Weź trochę w prawo. W prawo, w prawo. Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj.
Bo ja nic nie widzę, bo ja na ślepo.
Jeszcze, jeszcze, dobra, dobra, już starczy. O, mam, pięknie.
Już?
Ty, jakieś tu jest przejście już do następnego tego. To trzeba będzie wejść. Chodź tu, spadamy, dobra. Ty, tam na górze jest wejście i na dole jest wejście.
O kurde.
Nie wiem co.
Zoja. Potrzebnie.
Ej, tą rurę weź może, co?
A, kółkiem myszy się zmienia broń.
Weź. No i albo F.
Czekaj, bo tutaj trzeba będzie chyba...
Tą rurę weź.
No ale co z tą rurę, no...
Sam ją, sam to zrobię.
Właśnie nie da się jej przekręcić. O, da się.
Się nie da, da się. Dobra.
Jak się ją przekręca?
O, już. Normalnie, ona sama się przekręca. Tam są te.
<laughs> Patrz, na czym stoisz.
Wiem, widzę. Na hita biorę z ognistej strzały. Ej, bo tu jest przejście jakieś, ty. Fajne, o.
Ja tam nie wlecę, co prawda, ale... Jak ja mam tam niby wejść?
No jeszcze jest jedna rurka, tak? Chyba, nie?
No ale taka jakaś trochę dzika ta rurka.
Gdzie? Spoko, zaraz się... No weź, ja ją zrobię, poczekaj.
Ma krzywą rurkę.
O, dobra, dobra.
No, to się da... Ej, na pewno czymś się da to przekręcać, nie wierzę, żeby coś...
Ej, musisz odejść stamtąd, bo ja ci na głowie to... Zobacz, co się dzieje.
To się na pewno da jakoś przekręcać, a nie tak normalnie. Weź przyłój.
O, D!
Wiedzieliśmy od początku.
Dobra, brawo dla nas, no.
Ale my wiedzieliśmy od początku.
Ej, coś jest nie tak chyba.
Właśnie, czekaj, bo to powinno... Weź tą rurkę. Czekaj, bo to trzeba... O, prawie, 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 prawie. No przeciągam na drugą stronę.
Co zrobisz?
Żeby wiesz, czy... O, kurde, weź tą rurę głupią.
To ja przyciągnę, zdejmij to na razie tą rurę. Ja wezmę to do góry, dawaj. Teraz.
Dobra, ciągnąłem.
Dobra.
No i to gówno dało.
No właśnie, to tam trzeba wejść na górę chyba.
Że niby jak. O, prawie doskoczyłem.
Ej, bo tu jest na dole przejście, tu... Na górze jest przejście.
Czekaj, pocisnę.
Kurde.
O kurde.
Ty tam na dole jesteś... A, to jest... Czekaj. Dawaj jakąś... A, rurę tu! Daj mi rurę. Nie, jedną chyba. Na razie pojedynczo. No.
A i prawie w nas leci.
Nie tak chyba. O, fuck!
Padłem. Inteligent. Ty, jedna się odczepiła.
Bo ja...
Weź no!
Uważaj, uciekaj!
Jezus. Nie no, bo tam na dole jest ta...
Uciekaj stamtąd!
Bańka.
Złaź!
Ja chcę tą bańkę.
To inaczej trzeba zrobić. Już wiem jak to trzeba zrobić. W drugą stronę po prostu, o tak.
Męczymy się też 5 minut, wiesz?
No i tam, no i tam. Ale, lol.
Ten, że tak to ujmę, let's play.
O tak, o. O. I tak.
No, nie, no tak, na pewno.
Będzie.
A może bardziej... Czekaj, a jakby to połączyć z tym za pomocą tego? Patrz, patrz!
O, patrz, udało się coś.
Tak. Nie wpadłeś na to.
Dobra, chodź dalej, idziemy tam.
Nie wpadłeś na takie ustawienie.
Co? Nie, chodź. To jest coś źle, ale dobra.
Czekaj, jeszcze wcisnę tą tu. O, kurde. Już prawie zatamowałem.
No teraz musimy wejść na górę. No to nie ma znaczenia żadnego.
Dobra, wcisnę dwie skrzynie. Odsuń się. Jedna. Odsuń się! Druga, dobra. I ciśniemy w górę! Nas zabijesz. Ty magu od siedmiu boleści, czekaj.
No ale puść, no Jezu. No ja najpierw wejdę, później ty, tak?
Ta, zostawisz mnie na dole. Okej. Przeżyjemy to.
Jezu! Dobra, ja jednej. Weź mnie ty podnieś.
To jest jak Harry Potter.
No dawaj, teraz ja ciebie podniosę.
Zatrzymaj tą skrzynię.
Wbijaj tu.
Yes. <coughs> Będzie autoprezentacja. Jeśli komuś się spodoba, to zrobimy let's play, tak? Polu?
Co? Co?
Że jeśli się będzie się komukolwiek to podobać, to zrobimy let's play, a to na razie będzie taka prezentacja na...
Ale...
Patrz, niech on to...
Czekaj, bo ja chcę wejść tam na górę.
O kurde. Ups.
Gremliny.
Gdzie? Rzucaj go kamieniem, patrz. Patrz, dostanie kamieniem. A, dostał z kamienia. Teraz kamień mnie goni.
Dobra.
Mamo, kamień.
Idziemy.
Ale mnie kamień goni, patrz. Kamień mnie goni.
No zwaliłeś się. A, Jezu. Tam na górze trzeba było iść, ale dobra, chodźmy dalej, już mi się nie chce.
O kurde, wpadłem w ogień.
O, gremliny.
A, już przeżyłem.
Dobra, dawaj.
No bo czekaj.
O fuck. Wiem, musisz iść do checkpointa.
Nie muszę. Mogę iść.
Rozwal to tym. Poncjuszem. Rozwal to. Nie da się tego rozwalić?
O kurde, spadłem.
Jak to? A, bo to nie ma tego.
O. Jeszcze czuję, że tego nie przeżyję.
No idź do góry.
Nie mogę.
Nie, nie łap się tego, tylko tego u góry. A nie, nie możesz.
Nie ma tam nic takiego nie ma. Dobra, czekaj, przebiegnę przez to.
Jezu.
Wow.
Ale zginiemy wtedy.
Nie!
O, brawo, dobra. Chodź tam, o już wiem gdzie. Chodź tam. To się da się? Da się, o tutaj się da. Kurde.
No, jedziemy.
Naprawdę.
Pomysł był naprawdę dobry. Do wykonania troszeczkę nie wyszło. Auć. Czekaj, bo ja wiem, jak to zrobić.
O, ja tutaj jestem, dobra, tutaj.
To trzeba było magię.
Kurde.
Patrz, przeżyłem. Wlazłem na drugą stronę.
No ja też gdzieś jestem daleko już.
Da się tutaj kurnąć?
Tylko że teraz... A, zaraz zginę.
To złap się tego na górze.
Zginąłem. Musisz iść sam.
O, tam jest życie.
Tam jest życie. Ale to nic nie da. Chyba. Nie wiem, jak to jest.
No, co to ma być?
<laughs> No szybko, skacz, skacz. No skacz tam, gdzie ty musisz? Gdzie ty masz iść w ogóle, nie wiem.
Nie mam, to chyba w górę.
No dawaj, dawaj, dawaj. Skocz na tą to skocz. O, wodzie. Na tą kulę taką, znaczy na ten, Jezu.
Kurde, jak się kręci.
Skocz na tę, co się kręciła tak w koło.
Czekaj. Czekaj, bo tu jest przejście.
Na te dwa koła skocz.
O Jezu!
No, brawo. Brawo dla nas, ale jest checkpoint, dobra.
O, żaba!
Jaka słodka o, tu jest quest jakiś chyba.
No, to musisz... Ja wiem... Patrz. No i to trzeba teraz wziąć i jej rzucić do gęby.
To znaczy, na górze jabłko jest.
Nie. O, i ona teraz na ten język trzeba skoczyć. Zwaliło.
To brawo dla nas. Jest, a, jest SM, dobra.
No chodź, chodź, żabcia mała, chodź.
Dobra, skokujemy, dawaj, dawaj. Nie zdążę, nie zdążę.
O kurde, prawie mnie zjadła. O!
Dobra.
A i tutaj będziemy pływać. Chodź.
Jak to prawie cię zjadła? O fuck, ojej, zaśliznąłem się, kurde.
Żabcia mała.
Ty tam na dole jesteś jeszcze.
Tam jest woda. No.
Ty, w wodzie można być. Chodź tu. Ej, chodź tu, wróć się.
Wiedziałeś o tym?
Lol.
No i tutaj możesz sobie zbierać rzeczy. Patrzcie ludzie, jakie pięknie jest Trine.
To zbieramy, dawaj.
Jak to pięknie wygląda.
No, świetnie. O, ale fajnie. Ale już odkryłem miejsce po prostu.
Ej, to jest pułapka chyba jakaś, czy coś w tym stylu, czekaj.
Dobra, nieważne.
No zobacz tu.
Ja tam idę do żabci. Dobra, jestem. O, on jest śliska, Jezu.
No, teraz muszę jeszcze ja...
O, na dole też można.
No wiem. Kurde. Teraz ja przeszedłem, teraz muszę... O, udało się. Siu. Jesteś pod wodą?
Tak, i tam już szukam czegoś. O, tu... O kurde. Tu jest jakiś skrót zarąbisty. O, no. Chyba. A nie, albo nie, nie wiem.
Czy jakieś skrzynie ze skarbami, tylko nie...
Skrzynia tu jest. Znajdujesz schemat kolekcjonerski.
Wiesz, że tutaj jest tlen. O. Gdzie jesteś?
Zauważyłem. Gdzie ty jesteś?
No tam obok skrzyni.
Ja jestem przy checkpoincie.
O, to wracam.
O, są roje pszczół.
Są roje.
O, i ogniem się je zapala i się one nie spadają wtedy. O kurde, teraz spadły, ale już nie O kurde.
No, już się znaleźliśmy, widzisz? O, jak fajnie kompas. Łucznicy.
Przyjemna jest ta walka.
No, on nie żyje już. On jest na hita, ten łucznik.
Dobra, na górę. Nie, tak się nie da.
A, prawie. Ej, wejście to jest normalnie. To jest po prostu. Jest, ja jestem, dobra. To jest.
Dobra, jestem. Trudne są te skoki z tej samej platformy.
Kurde.
Czy jak ja skoczę na... A, bo tam trzeba na te bożki, czy na coś tam jeszcze. No, jestem na...
O, co się zrobił? To musi tam iść, bo ja tak. O, ja mam te gremliny, super.
O kur... Tam są buteleczki na górze.
Kurde, ogień. To zbierz, ja idę do przodu. Kurde. Zonią wziął.
Ja tego nie zbiorę. Nie zbiorę. Nie.
O, udało się, dobra.
O, dobra, wali się. Jadę. Patrz, rozbujam się. Bizonem. Opa. Ops, spadłem na dół. Oj, przeżyłem.
No jestem przy checkpoincie, dawaj. Czekaj, o, dobra. Tam na górze jest. Dobra, chodźmy.
No. O, to się teraz zawali.
Aha. Level up. Znowu. Co wcisniemy teraz? Zbieramy, co? Chyba. Ja to zbieramy, dobra.
Popatrz, tarczą się zasłonię. Patrz, pod tym przylazłem. Dobra.
O kurde! Zginąłem. A, checkpoint jest akurat. Idź do checkpointa, ej. No, mam przeskocz, no brawo.
Nie.
Ej, jest chyba taki achievement, żeby bańka była przez 3 minuty pod wodą.
3 minuty pod wodą?
Znaczy 3 sekundy. To mi się nie udało teraz, dobra. Czyli to trzeba może beczki zrobimy. O, dobra, chodź, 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 chodź. We dwóch, we dwójkę.
No, nie widać go.
Dostałeś coś? Nic, dobra, nieważne.
Never mind.
Tu jest rura jakaś. Ona coś robić musi.
Tu jest rura. Tam są buteleczki, tylko trzeba jakoś zatkać rurę.
Tu też jest rura. Czym?
Ja da się tą rurę? Nie. Tu jest jakiś, tu jest ten.
Nie wiem.
Kamulec.
No dawaj, bierz go.
To czyli, że my tego nie przejdziemy.
Dlaczego?
Tylko tu się, jeszcze się schylić, a ja nie potrafię się schylić.
Chyba Zoja ma taki skill skradanie, ale nie wiem, czy co to jest. Mogę go rzucić, jak chcesz.
No. A to raczej nie to. Czekaj, pewnie...
Nie, niewidoczna jest tylko.
Ustawienia...
Nie, to nie. Dobra, to nie.
Ustawienia sterowania... Nie ma. Konfiguracja sterowania...
Już końcówka chyba będzie.
Nie ma. Chyba.
Dobra, to chodź dalej, idziemy.
A jak tam wlazłeś? To znaczy?
Normalnie. Po drodze.
Bańką?
Nie, no tak, normalnie.
Czyli stałeś na tym liściu i skoczyłeś na bańkę.
Ty, jakiś wielki to jest rój. Pszczół.
Wow, skoczyłem. O kurde, goblin! O.
Ale go zdjąłem z powietrza, fajnie. Dobra. Czekaj, weź mnie tym. Tam jest weź mnie tam do tamtego na górze, co jest. Buteleczka. No. No Jezu.
Masz, masz.
Tam jest taka buteleczka, weź mnie do niej zawieź.
A, widzę już, widzę już. O.
Co? Dobra, puść, puść, puść. Ja chcę... Tak, żebym nie mógł stąd wyjść teraz, nie? No weź. Czas leci, ej. Dobra, teraz muszę to...
A, i wtedy poleci stąd chyba ten. Powietrze. No w A. A.
Jak to się brało? A, dobra. Już? Nie.
Zwaliło.
Co się stało niby?
Nie mogę przylepić. Rury.
Dobra, chodź. Czekaj. Chwilę. No właśnie, nie, weź to przekręć, tak żeby...
Ej, patrz, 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 idealnie na nas to poleci wtedy. Patrz.
No wiem, ale tak do góry może, co?
Nie, na nas. Patrz. Nie, nie przejdziesz.
No i co ci doda? Nie, przejdę, patrz.
Czekaj, tutaj nie można się wykąpać. Ej, co jest?
Koniec.
O, kwiatek mówi.
Może będziesz tłumaczył, możesz?
Mam po polsku napisy.
Czy masz po polsku?
Tu miałem tak wyciszony dźwięk, że ja nic prawie nie słyszę.
A, to dobrze.
Specjalnie wziąłem polskie napisy.
Zwiędła, lol. Ależ fabuła. Pani Kwiatko, chodźmy.
Tam, ukończyliśmy.
No, to chyba wszystko, co?
Dobra, to był taki odcinek pokrótce pokazowy.
No, może się będzie podobać się wam, może będzie, nie?
No, to wtedy zrobimy od początku całą serię. No. Mi też się nie chce, ale może tak.
Nie. <laughs> No dobra.
Dobra. Więc dziękujemy za uwagę.
Niech może będzie, dobra.
Cześć.
To narka, cześć.